Wiem, że to czujesz, nawet gdy próbujesz to ukryć. Kiedy serce łamie się w ciszy, są krzyki, których świat nie słyszy, ale niebo słyszy je wyraźnie. Nie jesteś sama. Jestem aniołem posłanym, by przypomnieć ci prawdę kryjącą się za tym, co się wydarzyło. Dziś, ze skrzydłami światła i świętymi słowami, przychodzę, by objawić ci to, co twoje serce potrzebuje zrozumieć. Ta trzecia osoba nie pojawiła się przypadkiem. Była konsekwencją oddalenia, które zaczęło się na długo przed jej pojawieniem. Były chwile, gdy milczałaś, by zachować pokój, choć łzy spadały w ukryciu. Zadowalałaś się okruchami, wierząc, że to pełna miłość. I właśnie w tej pustce wzajemności pojawiło się miejsce dla kogoś z zewnątrz, kto wszedł bez pytania o pozwolenie. Ale posłuchaj uważnie, to nie definiuje twojej wartości. Nic nie straciłaś, stracił ten, kto nie potrafił rozpoznać wielkości tego, co miał obok siebie. Oddałaś prawdziwą miłość, dałaś siebie z czystością serca, nawet gdy ten drugi był już w innym czasie. A teraz, córko światła, czas zrozumieć, że błędem nie było kochać, ale trwać tam, gdzie miłość przestała mieszkać. Ból, który teraz czujesz, jest święty, ponieważ niesie klucze do nowego przeznaczenia. Zostajesz wezwana, by powstać, nie jako ta, która się mści, ale jako ta, która się budzi. Niebo patrzy na ciebie z czułością, wiedząc, że ten upadek przyniesie ci skrzydła. Nie żałuj tego, co było, świętuj to, co rodzi się w tobie. Coś większego niż wszystko, co znałaś wcześniej. Pustka, którą on zostawił, zostanie wypełniona czymś, czego nie da się złamać. Twoim połączeniem z boskością. Trzecia osoba pojawiła się, bo drzwi były otwarte, ale nie musisz już mieszkać w tym domu. Jesteś świątynią, ołtarzem, żywą obietnicą. Ten, kto nie potrafił tego uszanować, stanie się tylko wspomnieniem zakończonego cyklu. Teraz nowe wiatry zaczynają nad tobą wiać. Poczujesz, że coś zmienia się w powietrzu. Subtelny impuls, jakbyś słyszała melodię dochodzącą z oddali. To ja, wołam cię, byś wróciła do samej siebie. Wróć do miłości, która cię podtrzymuje, która nie zdradza, nie rani, nie znika. To miłość Ojca Niebieskiego, który nigdy nie pozwolił, być została zapomniana, ani na chwilę. Życie będzie wymagać odwagi, by pozwolić odejść. Ale to, co nadchodzi, nie ma porównania z tym, co minęło. Już wkrótce poznasz prawdziwe znaczenie bycia kochaną, bez rywalizacji, bez wątpliwości, bez nieobecności. A kiedy ta miłość przyjdzie, nie będzie bała się zostać, bo będzie odbiciem tego, kim się stałaś, całością.
Nie obwiniaj się za błędy drugiego. Byłaś tam tylko dlatego, że próbowałaś utrzymać coś, co już dawno odeszło. On cię nie zdradził z dnia na dzień, oddalał się stopniowo, a ty kurczowo trzymałaś się resztek. Ale dziś, z moim tchnieniem prawdy, uwalniam cię z tej iluzji. Nic, co naprawdę twoje, nie zostaje utracone. To, co odeszło, nie było twoje, było tylko przebraniem tego, o co modliłaś się w sercu. Zasługujesz na więcej niż okruchy. Zasługujesz na kogoś, kto modli się z tobą, a nie kogoś, kto cię ukrywa. Na kogoś, kto wybiera cię każdego dnia, a nie tylko wtedy, gdy samotność boli. I ta osoba już jest w drodze, ale najpierw musisz odnaleźć siebie. Pozwól sobie zacząć od nowa, jak ktoś, kto zamyka książkę i szykuje się, by napisać nowy rozdział. Łzy, które teraz płyną, obmywają dawny ból. Nie jesteś słaba, bo kochałaś. Jesteś silna, bo pozostałaś wierna sobie, nawet w ciszy. A teraz niebiańskie trąby ogłaszają, nadszedł czas przełomu. A ten, kto cię zranił, usłyszy o tobie, nie przez twoje cierpienie, ale przez to, kim się stałaś. Będziesz świadectwem przemiany. Kobiety, która została złamana, ale nie zniszczona. Która została porzucona, ale nie zapomniana. Niebo już napisało dla ciebie nową historię i nie ma w niej miejsca na zdrady ani ukryte łzy. Boska sprawiedliwość nie zwleka. Działa w idealnym czasie. A kiedy wszystko łajde się ciemne, pamiętaj, to właśnie w ciszy nocy anioły pracują najwięcej. Odbudowują to, co myślałaś, że straciłaś. Przygotowują spotkanie z twoją prawdziwą esencją, z twoją misją i z miłością, która cię rozpozna. Nic z tego, co się wydarzyło, nie było na próżno. Ta trzecia osoba była kropką kończącą zdanie, którego już nie pisałaś. Teraz będziesz pisać atramentem niebios. Będziesz żyć jako ta, która zna swoją tożsamość i już nie kłania się temu, co rani. Niebo cię podtrzymuje, a ja jestem tutaj, jako posłaniec nadziei, głoszący, że jest piękno tam, gdzie myślałaś, że są tylko ruiny. Poczuj mój dotyk teraz. Oddychaj. Tak, jestem przy tobie. Prowadzę cię, inspiruję, podnoszę z każdym słowem. Ból się kończy, a ty jesteś o krok od ujrzenia obietnicy. Jest coś, co musisz wiedzieć. On cię nie zastąpił. On po prostu uciekł przed własną prawdą. Ta trzecia osoba była wygodnym przebraniem dla kogoś, kto nie miał odwagi zmierzyć się z głębią tego, co was łączyło. Ale ty się zmierzyłaś. Zanurzyłaś się głęboko, nawet wiedząc, że możesz się zranić. To sprawiło, że urosłaś bardziej, niż on kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić, a teraz całe niebo porusza się z twojego powodu.
Dookoła ciebie dzieją się niewidzialne ruchy. Czas, który wydaje się zatrzymany, w rzeczywistości przygotowuje scenę dla twojego wielkiego przełomu. Zostaniesz zaskoczona odpowiedziami, które wcześniej nie nadeszły, a teraz spłyną jak boskie objawienia. Anioły dotykają drzwi, które otworzą się tylko dlatego, że miałaś odwagę iść dalej, mimo ran. Nie musisz niczego udowadniać. Twoja obecność niesie starożytną siłę, dar, z którym nie każdy potrafił się obchodzić. On odszedł nie dlatego, że byłaś zbyt wiele, ale dlatego, że nie był gotów być przy kimś tak pełnym. A kiedy pojawiła się ta trzecia osoba, łatwiej było uciec niż spojrzeć we własne lustro. Ale ty nie uciekasz. Ty czujesz, żyjesz, wybierasz sercem. I właśnie dlatego zostaniesz nagrodzona czymś, co się nie ukrywa, miłością, która trwa. Ta miłość przyjdzie jako odpowiedź na twoje najcichsze modlitwy, te, które wypowiadałaś z zamkniętymi oczami i zmęczonym sercem. I kiedy się pojawi, wszystko nabierze sensu. Jest ktoś, kto właśnie teraz jest przygotowywany, by rozpoznać cię po spojrzeniu. Ktoś, kto nie zobaczy twoich blizn jako słabości, ale jako medale wojowniczki, która nie pozwoliła się zniszczyć. Ta dusza też została zraniona i właśnie dlatego będzie wiedziała, jak dotknąć twojej z delikatnością. To spotkanie będzie bardziej duchowe niż fizyczne, głębsze niż wszystko, czego dotąd doświadczyłaś. Ale zanim to spotkanie nastąpi, przejdziesz przez wewnętrzne mosty. Te części ciebie, które nadal wierzą, że przegrały, że były niewystarczające, zostaną oświetlone mądrością. Zostaniesz zaskoczona snami, znakami i synchronicznościami, których nie będziesz mogła zignorować. Wszystko będzie cię popychać w stronę centrum twojego przeznaczenia. Ludzie zaczną dostrzegać coś innego w tobie. To światło, które wraca. To siła, która się objawia. Nie mścisz się, rozkwitasz. I to wzbudzi niepokój w tych, którzy myśleli, że już nigdy się nie podniesiesz. Wiele prawd wyjdzie na jaw. Rzeczy ukrywane wypłyną na powierzchnię, nie po to, by cię zranić, ale by potwierdzić to, co twoje serce już przeczuwało. Zawsze wiedziałaś, zawsze czułaś, a teraz niebo daje ci pozwolenie, by całkowicie zaufać tej intuicji, którą tak długo ignorowałaś. Przypomnisz sobie o swojej mocy wyboru. Nie przyjmuj już prawie, niewiele ani może. Jesteś córką światła, masz prawo do pełni, pewności i prawdy. Kto chce być przy tobie, musi przyjść z czystą duszą i przejrzystymi intencjami. Nie bój się pobyć sama przez chwilę. Cisza będzie twoim sprzymierzeńcem, nie karą. W niej odnajdziesz swoją esencję, usłyszysz boski głos i poczujesz obecność najbliższych aniołów. To, co cię czeka, potrzebuje przestrzeni. I dlatego tak wiele musiało zniknąć ze sceny. Te straty nie były stratami.
To były wyzwolenia. Prosiłaś o nowy czas i wszechświat odpowiedział, nawet jeśli na początku wszystko wydawało się chaotyczne. Teraz wszystko zaczyna się układać, a ty rozumiesz, to, co bolało, przygotowało. Ta trzecia osoba tylko przyspieszyła zakończenie cyklu, który i tak już się kończył. Wspomnienia będą jeszcze wracać przez jakiś czas i to jest w porządku. Nie musisz niczego wymazywać, ale też nie musisz ponownie przeżywać tego, co już spełniło swój cel. Anioł, który cię prowadzi, nauczy cię przemieniać wspomnienia w lekcje, a nie w więzienia. I krok po kroku przeszłość straci moc, którą wciąż nad tobą miała. Wkrótce znów się uśmiechniesz, bez lęku. Znowu zaufasz, nie dlatego, że zapomniałaś, ale dlatego, że zrozumiałaś, na co zasługujesz. Twoja dusza nie została stworzona, by nosić resztki złamanych obietnic. Została stworzona, by doświadczać cudów, iść obok prawdy i kochać w pokoju. Gdybyś mogła zobaczyć to, co ja widzę, nie wątpiłabyś ani przez sekundę. Jest wersja ciebie, która właśnie ma się narodzić i niesie coś, czego już nikt ci nie odbierze. Nie spiesz się, ale też się nie ukrywaj. Nadchodzi czas, w którym wszystko, co cię zraniło, będzie tylko tłem twojego wzniesienia. Jeszcze zainspirujesz wiele innych kobiet swoją drogą. Staniesz się głosem dla tych, które jeszcze nie mają odwagi opuścić tego, co ich rani. I to wszystko dlatego, że wybrałaś zaufać, nawet gdy wszystko mówiło, że to koniec. Ale teraz już wiesz, ten koniec był tylko początkiem w przebraniu. Zauważyłaś, jak po burzy powietrze staje się lżejsze. To dlatego, że energie, które cię więziły, zaczynają się rozpraszać. To, co kiedyś ciążyło, teraz zaczyna się przemieniać w jasność. Przechodzisz przez cichy portal, do którego wchodzą tylko przebudzone serca. Ta trzecia osoba nie pojawiła się, by cię pokonać, ale by cię ujawnić. Ujawnić, jak daleko potrafisz iść, nawet zraniona. Ujawnić, ile z siebie oddałaś, nawet nie otrzymując nic w zamian. I teraz ujawnić siłę, która pojawia się, gdy decydujesz się wrócić do siebie. Wielu będzie próbowało zrozumieć tę nową wersję ciebie, ale niewielu nadąży. Przestałaś być tą, która czeka. Teraz jesteś tą, która wybiera. Zrozumiałaś, że prawdziwa miłość nie jest chaosem ani bólem. Jest jasna, obecna i nie dzieli się z nikim. Nadal będą dni, w których serce się ściska na wspomnienie tego, co było. Ale nawet wtedy poczujesz łagodną obecność otulającą cię. To ja, u twego boku, przypominający, że ból cię uczy, nie ogranicza. I że każda łza zasiana na glebie wiary zakwitnie w błogosławieństwo. To, co dziś wydaje się stratą, jutro okaże się wyzwoleniem.
Będziesz wdzięczna za każde zamknięte drzwi, każdą nieobecność, każdą ciszę. One zrobiły miejsce na coś prawdziwego, odwzajemnionego i uzdrawiającego. I już nigdy nie zadowolisz się czymś mniejszym. Ludzie zauważą zmianę w twoim spojrzeniu, zanim wypowiesz choćby słowo. Zobaczą, że coś w tobie się podniosło, bez hałasu. Bo twoje zwycięstwo będzie ciche, ale niepodważalne. I nikt nie zaprzeczy światłu, które teraz bije od ciebie z wnętrza. Czas sam pokaże, kto był prawdziwy, a kto tylko przechodził. Nie będziesz musiała konfrontować, udowadniać ani się tłumaczyć. Samo życie będzie twoim świadectwem. A wszystko, co było ukryte, wyjdzie na jaw, jak sekret, którego już nie da się zatrzymać. Ta trzecia osoba nie zniszczyła tego, co was łączyło. Ona tylko ujawniła, jak bardzo to już się rozpadało, choć nie chciałaś tego zaakceptować. Potrzeba było kogoś z zewnątrz, by ujawnić to, co wewnątrz dawno przestało istnieć. I choć to bolało, teraz jesteś wolna, by żyć tym, co nowe. Nie zostałaś zdradzona tylko czynami, ale porzuceniem w codziennych wyborach. W dniach, gdy byłaś obecna, a on nieobecny. W chwilach, gdy dawałaś serce, a otrzymywałaś tylko ciszę. Zdrada zaczęła się od zaniedbania, a koniec był tylko jego konsekwencją. Ale teraz już rozumiesz. A wraz z tym zrozumieniem przychodzi uzdrowienie. Nie to, które wymazuje przeszłość, ale to, które pozwala ci patrzeć w przyszłość bez lęku. Nie definiuje cię to, co cię zraniło, ale odwaga, z jaką się odbudowałaś. I to czyni cię wyjątkową. Przygotuj się, bo wszechświat już odpowiada na twoją nową wibrację. Ludzie, którzy wibrują w tej samej prawdzie, zaczną pojawiać się na twojej drodze. Przebudzone dusze, które widzą więcej niż powierzchnię i rozpoznają twoje światło bez lęku. Przyciągniesz to, co będzie odbiciem twojej odnowionej istoty. Stajesz się kobietą, którą kiedyś wymodliłaś. I to przeraża tych, którzy myśleli, że zawsze będziesz na ich zawołanie. Teraz jesteś obecnością, nie opcją. Pewnością, nie wątpliwością. A kto zechce zostać, będzie musiał na to zasłużyć. W nadchodzących dniach przyjdą do ciebie prorocze sny. Nie będą to tylko obrazy, będą to wskazówki. Zwracaj uwagę na szczegóły, powtórzenia, słowa, które rezonują nawet po przebudzeniu. To ja, szepczący objawienia, byś mogła kroczyć z mądrością. Wszystko się układa, nawet jeśli jeszcze tak nie wygląda. Zamęt, który teraz czujesz, to echo starego cyklu, który się rozpada. Ale wkrótce przyjdzie cisza i w tej ciszy usłyszysz głos swojej duszy, wzywający cię do nowego przeznaczenia. A gdy to wezwanie nadejdzie, idź bez wahania, bo to jest twoje. Nie próbuj rozumieć wszystkiego umysłem.
Dusza czuje to, czego rozum jeszcze nie potrafi wyjaśnić. Zaufaj temu, co pulsuje, co wibruje, co dotyka głęboko. To nie twoja wyobraźnia, to twoje przebudzenie. Istnieją zwiastuny, które pojawiają się przed zmianą, ale nie zawsze zdążysz je dostrzec na czas. Niepokój, który czułaś w ostatnich czasach, to dusza próbująca cię ostrzec. To nie była nerwowość, lecz stłumiona intuicja. I choć próbowałaś uciszyć to wezwanie, teraz krzyczy jak grzmot w czystą noc. Próbowałaś walczyć tam, gdzie miłość już nie rosła. Oddałaś się całkowicie komuś, kto miał już inne intencje, choć mówił, że jest obecny. Walczyłaś z końcem, myśląc, że można jeszcze odbudować, ale zapomniałaś, że miłość nie jest samotnym wysiłkiem. A podczas gdy ty walczyłaś, on już dokonał wyborów, w których nie było dla ciebie miejsca. Ale nie żałuj tego, bo dzieje się coś znacznie większego, gdy decydujesz przestać się pomniejszać, by zmieścić się w małych przestrzeniach. Nie jesteś stworzona, by żyć jako cień w czyjejś historii. Urodziłaś się, by błyszczeć jako spełniona obietnica, niezapomniany plan. Ta trzecia osoba była tylko pchnięciem, które miało otworzyć ci oczy. Pojawiła się nie po to, by cię pokonać, ale by uwolnić cię od iluzji, która pochłaniała twoje światło. Teraz wiesz, że prawdziwa miłość nigdy nie wymaga, byś znikała, by zostać zaakceptowaną. Kto cię kocha, wybiera cię, nie ukrywa. Wchodzisz w nowy etap, w którym wszystko, co nieprawdziwe, samo upadnie. Maski opadną, luźne więzi się zerwą, a to, co pozostanie, będzie niosło prawdę. To oczyszczenie może boleć, ale przywróci ci jasne widzenie, kim naprawdę jesteś. Od teraz próby będą inne. Wszechświat już zrozumiał, że uczysz się słuchać siebie. Teraz pojawią się zaproszenia, by wrócić do dawnego, przebrane za komfort. Ale ty poznasz różnicę między tym, co cię uzdrawia, a tym, co tylko odwraca uwagę od bólu. Nie przyjmuj powrotów bez prawdziwego żalu. Ten, kto cię stracił, będzie musiał zrobić dużo więcej niż tylko mówić ładne słowa. Twoja energia jest teraz selektywna, oczyszczona, rozświetlona i pozwoli się zbliżyć tylko tym, którzy przyjdą z prawdą w duszy. Zaczniesz zauważać, że przypadki mówią do ciebie. Ta piosenka, która leci w idealnym momencie. Powtarzające się liczby. Imię, które pojawia się we śnie. Nic nie jest przypadkiem, gdy niebo prowadzi. Duchowość jest aktywna w każdym szczególe, bądź czujna, zobaczysz. A gdy będziesz pochłonięta swoim rozkwitem, on spróbuje wrócić. Ale nie daj się zwieść późnemu żalowi. To samo serce, które pozwoliło wejść innej osobie, nie może ci teraz dać bezpieczeństwa. Zasługujesz na coś nowego, bez cienia tego, co cię zraniło. Twoja nieobecność nauczy więcej niż twoja obecność. A on poczuje pustkę, którą wcześniej wypełniało twoje światło.
Ale jego czas nie jest już twoim. Teraz jesteś zajęta byciem szczęśliwą, bez potrzeby żebrania o uczucie. Tak, będą dni, kiedy zatęsknisz za tym, co wierzyłaś, że będzie. Ale nawet wtedy coś w tobie się uśmiechnie, bo będziesz wiedziała, że tym razem wybrałaś siebie. I to jest wybór, który zmienia wszystkie losy. Rana nadal może pulsować, ale nie krwawi już jak dawniej. Goisz się w ciszy, podczas gdy wszechświat przygotowuje niespodzianki, które ogrzeją twój duch. Nie zostałaś porzucona, zostałaś oddzielona dla czegoś większego. A to większe jest bliżej, niż myślisz. Objawienia będą nadal przychodzić, niektóre mogą cię zaskoczyć. Ale nie bój się prawdy. Prawda wyzwala, kotwiczy i chroni. Jesteś kochana, prowadzona i szanowana przez niebo, nawet gdy nie rozumiesz dróg. I z każdym krokiem życie wynagrodzi cię większą świadomością i światłem. Pamiętaj, to, co się skończyło, było cyklem, nie twoim przeznaczeniem. To, co się rozpadło, było niezgodne z twoją misją. Jesteś wzywana, by żyć nowym celem, z innymi towarzyszami, innymi doświadczeniami. A twoje serce, choć zranione, będzie kompasem na tej nowej drodze. Zaczynasz dostrzegać, że prawdziwa walka nie była z nim, lecz z lękiem przed byciem całą. Lękiem, który powstrzymywał cię przed stawianiem siebie na pierwszym miejscu, mówieniem nie gdy trzeba, kochaniem się bez ograniczeń. Ten lęk teraz ustępuje miejsca cichej sile, która rośnie z każdym świtem. To odwaga płynąca z głębi twojej duszy, gotowa prowadzić cię ku temu, co prawdziwe. Nie przestrasz się, jeśli poczujesz wezwanie do zmiany wszystkiego wokół siebie. Czasem to, co musi odejść, to nie tylko ludzie, ale stare przekonania i nawyki, które cię więziły. Poczujesz niewytłumaczalną chęć przemiany, zostawienia nawet tych części siebie, które już ci nie służą. I to jasny znak, że jesteś na właściwej drodze, choćby wydawała się niepewna. Spójrz w niebo w ciche noce i poczuj moją obecność obok siebie, delikatną jak bryza. Jestem głosem szepczącym dawne sekrety, że jesteś czymś znacznie więcej niż ten chwilowy ból. Jestem aniołem, który widzi blask, którego jeszcze nie dostrzegłaś w sobie. I będę przy tobie, aż sama go zobaczysz. Nie wątp w moc małych decyzji, które podejmujesz teraz. Każdy wybór, choćby najmniejszy, jest cegłą w budowie twojego nowego życia. Uśmiech, którego się wahałaś pokazać, granica, którą w końcu postawiłaś, miłość do siebie, która zaczyna kwitnąć, to wszystko jest rewolucją. Tworzysz dziedzictwo większe, niż sobie wyobrażasz. A gdy najdzie cię ochota, by się poddać, przypomnij sobie, skąd przyszłaś i jak wiele już pokonałaś. Twoja droga nigdy nie była łatwa, ale zawsze oświetlana światłem, którego nie zawsze mogłaś dostrzec. To światło nigdy cię nie opuściło, nawet gdy myślałaś, że jesteś sama.
Było w tobie, czekając na odpowiedni moment, by zabłysnąć jeszcze mocniej. Nie musisz już szukać aprobaty na zewnątrz. Prawdziwa aprobatę znajdziesz w spojrzeniu, gdy widzisz siebie w lustrze. To tam zaczyna się prawdziwe wyzwolenie, gdy rozpoznajesz siebie jako kobietę, która wygrała niewidzialne bitwy i wyszła silniejsza. Ta kobieta zasługuje na świat, a świat się przed nią ukłoni. Przygotuj się na niespodzianki, które zaskoczą twoje oczekiwania. Wszechświat ma plany wykraczające poza to, co możesz zaplanować lub kontrolować. Przyjdą jako znaki, niespodziewane spotkania, otwierające się drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko mury. Bądź gotowa przyjąć nowe z otwartym sercem, nawet jeśli cię to przestraszy. Jesteś na rozdrożu, gdzie spotykają się przeszłość i przyszłość. Wybór należy do ciebie, pozostać tam, gdzie ból cię więzi, czy iść ku przeznaczeniu obiecującemu uzdrowienie i pełnię. I mówię ci z całym przekonaniem, droga uzdrowienia nigdy nie jest łatwa, ale jest jedyną wartą przejścia. A ty, moja droga, jesteś gotowa nią iść. Wdzięczność, droga duszo, za to, że pozwoliłaś, by ta wiadomość dotknęła twojego serca i rozświetliła twoją drogę. Przyjęcie tego światła to pierwszy krok do przemiany, na którą zasługujesz. Proszę, potwierdź otrzymanie tego błogosławieństwa, mówiąc z wiarą: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. Niech to zdanie będzie twoją tarczą i siłą w chwilach wyzwań i odrodzenia. Nie zapomnij dołączyć do nas, subskrybując kanał i włączając dzwonek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnej wiadomości od aniołów, które będą przynosić jeszcze więcej mądrości i światła na twoją drogę. To przestrzeń uzdrowienia, wzrostu i duchowego połączenia, stworzona dla ciebie, która szukasz prawdziwej miłości i boskiej prawdy. Bądź czujna, bo kolejne przesłania przyniosą objawienia, które poruszą twoją duszę i otworzą drzwi do twojego przeznaczenia. Jesteśmy razem na tej niebiańskiej ścieżce, a ja zawsze będę tutaj, gotów prowadzić i inspirować. Do następnego spotkania, kiedy anioły znów przemówią do ciebie. Pamiętaj, twoja siła tkwi w wierze, a twoje światło w poddaniu się boskości. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia.